Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej Zakrzak i mamy dzisiaj dwudziestego siódmego kwietnia. No i oczywiście, jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym chciałem tylko powiedzieć, że możecie zostawić subika na tym kanale, jak tego nie robicie, no bo lecimy po siedemdziesiąt cztery tysiące, więc byłoby mi giga, giga miło, jakbyście zostawili subika. No i oczywiście, jak to robię codziennie, dodam jeszcze tutaj do znajków dziesięć osób, które mnie zaprosiły. I przy okazji chciałem wam powiedzieć, widzowie, dlaczego nie ma kamerki, dlatego, że kurczę, coś mi się tam przy nagrywaniu, no, no, no działa nie tak jak trzeba było i musiałem to troszeczkę inaczej nagrać, więc postaram się jutro to ogarnąć. No i oczywiście na przykład jutro widzimy się na streamie z kamerką. Dobra, widzę, lecimy na sklepik, patrzymy, co my tutaj dobrego mamy. Oczywiście tutaj możecie użyć kodu zakrzakyty w sklepie Fortnite, jeżeli tylko chcecie. Wielkie dzięki. No i mamy, widzę, słuchajcie, zestaw sicy, z tego co widzę, powrócił do sklepu, czyli tutaj naszej e, Fortnite'owej e, gladiatorki, widzę. No ja już mam tego skinka, e, ale wy dalej możecie go sobie kupić. E, O, nazywa się Sica, dokładnie tak. No i to jest gladiatorka, widzowie, e, tutaj taka tarcza na plecy, ochraniacze na ręce, na nogi, no na wszędzie ochroniacze. Mega, mega spoko skinek, w sensie bynajmniej mi się podoba. Taki mój klimat skina jest naprawdę spoko. Ktoś, kto go projektował, na pewno się napracował. E, idąc dalej, błogosławieństwo areny, czyli widzę kilof od Sicy, e, tutaj z takimi dwoma psami, kotami, coś w tym stylu i taki diament świecący, fioletowy. W sumie fajny kilof całkiem, taki złoty, mega git. E, idąc dalej, lotnia Cerber. E, no widzowie, lotnia Cerber jest mega dużą lotnią. E, ale powiem wam szczerze, że teraz nawet te duże lotnie są fajniejsze do latania, tak moim zdaniem. Dlatego, że jakby i tak nie ma launchpadów, więc lecimy nią na początku gierki i fajnie już mieć coś fajnego, jak się leci ten, nie wiem, z tego busa bojowego nawet, więc to jest mega spoko sprawa. Może nawet bym sobie zakupił Cerbera, jeszcze zobaczę. Mm, no i cały zestaw kosztuje, nie mam pojęcia ile, tysiąc czterysta fałdolców taniej, więc to by wyszło prawdopodobnie, no troszeczkę taniej, widzowie, jest giga <laughs> późno, to naprawdę nie jest godzina na, li na liczenie. No ale bynajmniej tysiąc dwieście, tysiąc czterysta fałdolców taniej, co jest naprawdę mega dużą ceną, tak szczerze. E, idąc dalej, szykana, e, czyli e, pani motocyklistka. Oczywiście mamy cztery style, czerwony, zielony, fioletowy oraz żółty. Tak to właśnie wygląda. E, tak samo w przypadku ścigacza ma również cztery style, mniej więcej tak to właśnie wygląda. E, wysokooktanowy, no <laughs> czyli kilof, który tak, tak jak się już spodziewacie, również ma cztery style, które wyświetlają się właśnie na ekranie. E, czyli no tutaj żółty, różowy, zielony i tak dalej, i tak dalej, fioletowy. E, wow, co to jest za skin? Nocny motocyklista powrócił za osiemset. Ej, pamiętam tego skina w sumie, ale już zapomniałem, że on istnieje. No taki motocyklista, trochę tutaj taki ubrudzony od ziemi, coś w tym stylu. Jak ktoś lubi, widzę, krosy czy motory, można sobie zakupić. E, idąc dalej, motoobudowa. Mm, ej, <laughs> fajnie ten plecak pasuje do Midasa. W ogóle dzisiaj graliśmy turniej Midasem.
Z Rafałem i z Kamstarem i fajnie pasuje ten plecak do tego skinka. E, dalej, motor wyczynowy. O, ciekawa lotnia, taki motor z kołami rozłożonymi. Okej, okej, całkiem niezły jak za osiemset. E, powrócił, widzę, kruk, e, oczywiście wraz z kruczycą. Kruczyca jest przekozakiem, w sensie te jej skrzydła to jest totalny sztos. E, no i dostajemy jakby w zestawie wraz z nią smugi. E, idąc dalej, opierzony lotnik, lotnia za osiemset fałdolców, żelazny dziób za osiemset również, mega fajny kilo, fajne ma światło, mega go lubię. E, powrócił śmietankowiec, pan e, Lodzik, słuchajcie. Mm, co on ma tu napisane? No nie wiem, widzę, co on ma tu napisane, ale tutaj, no, no co, no skin loda widzę, skin loda już bardzo długo w grze od siódmego sezonu. Idąc dalej, ekspertka za tysiąc dwieście z laptopem, laptop widzę na plecy. E, to jest spoko, taka w sumie mi to przypomina taką nauczycielkę matmy, tutaj odejmowanie, dodawanie, dzielenie oraz mnożenie, całkiem spoko. Idąc dalej, kwitnący bukiet kwiatów, czyli emotka za dwieście. E, no i wyciągamy tutaj kwiaty z kapelusza, jak to zaraz zobaczycie, to chyba róże są, jak się nie mylę, ta, róże. E, gorący towar za dwieście e, oraz sparring z cieniem również za dwieście. E, zestaw Majora Lazera, no w sklepie go mamy po prostu tak samo dalej. Tak samo osiemnaście emotek tutaj z serii ikon, widzowie. Pakiety, zestawy, nic się nie zmieniło, ekipa Fortnite. No i słuchajcie, widzę, to na tyle w tym sklepie, jak widzicie. Jeśli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie. No a ja wam życzę już miłego e, wtorku. E, no i dziękuję za oglądanie i widzowie, e, Neymar dzisiaj w Fortnite, jak się nie mylę, wchodzi, więc nice. Dobra, trzymajcie się, dziękuję bardzo za oglądanie. Jutro już, w sensie jak to oglądacie, to dzisiaj będzie już kamerka, postaram się to ogarnąć. Trzymajcie się, elo, elo, bye bye. Cześć, cześć widzowie, siemaneczko.